W tej jesiennej, nieco mrocznej aurze mam dzisiaj dla Was opowieści, które zadziałają jak plasterki na zbolałą duszę. Zabawne, magiczne, dziewczęce. Zobaczcie zresztą sami. Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny jesienny dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Aneta Jadowska to już jest gwarancja doskonałych, fantastycznych opowieści w duchu urban fantasy, tego charakterystycznego dla niej czarnego humoru z nutką sarkazmu i wyjątkowych kobiecych postaci, które trudno wyrzucić z głowy. Poznajcie więc Kroniki rodziny Koźlaków Anety Jadowskiej właśnie, czyli zbiór opowieści Cud, miód, malina od wydawnictwa S Q N z wyjątkowymi, pięknymi ilustracjami Magdaleny Babińskiej. To zbiór opowieści o pewnej rodzinie czarownic, o szalonych absolutnie przygodach i ich wyjątkowych magicznych wpadkach. Poznajcie kobiety z rodu Koźlaków. Całe pokręcone, rozbestwione drzewo genealogiczne tej rodziny wiedźm i czarownic. Jednak w Zielonym Jarze, w którym mieszkają ich magiczne, wyjątkowe zdolności, to jest chleb powszedni, nawet w tak dziwacznym i szalonym i nieokiełznanym wydaniu. Posłuchajcie opowieści na przykład o dziewczynie, która zamieniła swojego faceta w kozę. Albo bardzo rubasznych historyjek pewnej nestorki tego rodu. Lub opowieści o pewnym dzieciaku i o ogarze z piekła rodem na dokładkę. Do wyboru, do koloru, humor i dobra zabawa gwarantowane. Powiem Wam tak, miałam ogromną przyjemność niejednokrotnie już spotkać na żywo Anetę Jadowską, spędzić z nią trochę czasu i powiem Wam, że podczas lektury Cud, miód, malina miałam tak, że w głowie słyszałam właśnie ten charakterystyczny głos Anety jako narratora tej historii i bawiłam się pysznie. Opowieści o koźlaczkach to są opowieści totalnie odjechane. Bo kto o zdrowych zmysłach, kochani, zamienia swojego faceta w kozła? Albo znajduje trupa w labiryncie z kukurydzy. Nie mówiąc już na przykład o szaleństwach w Amsterdamie, kiedy jest się nestorką rodu i starszą panią i robisz to ze swoimi przyjaciółkami. Koźlaczki jednak są odjechane, nie da się, słuchajcie, tego ukryć, a te ich opowieści o ich przygodach, o ich przypadkach i o ich totalnych wpadkach totalnie nas wciągają i przepadamy w nich jak śliwki w kompocie. Warto tutaj nadmienić, że każda z tych opowieści ma swój indywidualny charakter, a to sprawia, że Cud, miód, malina nie jest powieścią, nie jest powieścią per se, jest raczej zbiorem opowiadań z jednym wspólnym motywem. I no właśnie, kto za opowiadaniami nie przepada, bo nie każdy opowiadania lubi, ten nie ma się tutaj co obawiać, dlatego że wszystkie te historie łączy jedno, cała ta rodzina, bohaterki się wymieniają, pojawiają się w każdej z tych historii, wracamy do ich przeszłości, do teraźniejszości, cofamy się w czasie, wiecie o czym mowa, to po prostu są kroniki ich rodu. Mamy tutaj ich rodzinną historię i miasteczko Zielony Jar na dokładkę. Przed czytelnikiem po prostu opowieści o przygodach, o triumfach, o wpadkach i o różnych przypadkach, Absolutnie wyjątkowych, magicznych babeczek, których nie sposób nie pokochać, nie sposób nie polubić. Moim ulubionym opowiadaniem, co z pewnością Was nie zdziwi, jest opowiadanie Trup z jasnego nieba, które zaczyna się tymi słowami. Co to za święto letnich zbiorów bez choćby jednego trupa w labiryncie z kukurydzy? No właśnie, to jest takie pytanie, które ja sobie również zadaję, widząc w ogóle kukurydzę, nawet nie labirynt. Jak dobrze wiecie i znacie mnie nie od dziś, ja mam kukurydzianą fobię i ta fobia jest również zawarta w Cud, miód, malina. Sięgając po Cud, miód, malinę, bądźcie kochani gotowi na porządną porcję, pyszną porcję magii, w tym białym, w tym zielonym i również w tym czarnym wydaniu. Bądźcie również przygotowani na babcię Narcyzę, chociaż na nią to nikt nie jest do końca przygotowany. No i oczywiście bądźcie gotowi na doskonałą dawkę humoru. Dla mnie, słuchajcie, to jest doskonała lektura na jesienne, ponure wieczory, gdy za oknem mgła, gdy za oknem zimno, a w serduchu jakaś melancholia czy zamieszanie. Jak plasterek, jak puchaty kocyk, jak herbatka z miodem i maliną. No dobra, kochani, a teraz razem z wydawnictwem S Q N zapraszamy Was na konkurs. Mam dla Was jeden egzemplarz Cud, miód, malina do wygrania, a pytanie konkursowe brzmi: Wasza ulubiona magiczna książka o czarownicach, o czarodziejkach, o magii, z motywem magii. Wiecie, o co chodzi. Odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa do piętnastego grudnia, a ja na dniach wybiorę jednego zwycięzcę. Pyszna zabawa, pyszna magia, czyli to właśnie gwarantują Wam koźlaczki na jesienne, ponure wieczory i nie tylko. Słuchajcie, będziecie się śmiać, <laughs> będziecie się wzruszać, będziecie zaskoczeni. No to właśnie Wam gwarantuje Aneta Jadowska, ma bardzo charakterystyczny styl, mam nadzieję, że i Wam się spodoba. No i właśnie przypadniecie w jej twórczości i zaczniecie od Cud, miód, malina. O tej książce możecie sobie również poczytać na blogu Wielkiego Buka, a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia, pa pa! A jeśli jeszcze tutaj jesteście, to niech Was nie ominie najnowszy odcinek serii Warto Czytać, która wróciła po latach. Zaglądajcie tutaj. A jeśli jesteście nowi na Wielkim Buku, to witam Was serdecznie, rozgoście się, rozejrzyjcie. Jest to kanał literacki, książkowy. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba. A jeśli tak, zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia!